Ja jeszcze mam w kurwę generalnie rzeczy, które mógłbym włożyć do tego.
Dobrze, jest luz, jest luz, jest luz, jest luz.
Ale mi chodzi o to, że ja do Kasi bym włożył też.
Dobrze, co?
Ja, ja jeszcze mam...
Doskoki, kurwa, na, na łepek.
O.
Okej.
Niezła baza.
No ciekawe, ciekawe.
O, na początek, no. Chwilę miałem, to coś tam pokombinowałem. trzydziestosześcioletni prawiciel.
Czy jeszcze tylko powiedzieć, że nie miał problemów w ogóle, czy nie?
Tak.
A, okay.
Normalnie, to było pierwsze, co poszedłem do niego, to tylko zapytał ile na ile, no powiedziałem.
Nie wyjaśnił mi do końca, co tu się dzieje. Mówił, że to jakieś coś dla strażników, tak powiedział Kowal i zastanawiam się.
Jezus.
Tak, no dla niego to jest specjalnie. Zobacz, już przygotowany był na otwarcie.
Prosiłbym cię, prosiłbym cię, prosiłbym cię.
Zobacz, już na otwarcie był przygotowany.
Prosiłbym cię. Ja pierdolę. Nie przejmuj się im, on jest dziwny.
Siema.
Ale se kopiesz.
Zajebiście, co?
Ale gdzie jest mamon?
Yy, pewnie na komendzie.
Nie widziałeś go?
Widziałem, widziałem. Pytał, czy mam mu długopis pożyczyć, bo papier miał podpisać, a nie o co chodziło.
Dobra, powodzenia.
To, to on, on ten, Hanci kałamarnicę na tusz.
Co?
No. Confidentos jebanos.
Dobra, idę. Siema. Pierdolę.
Uwaga, widzę go, jest po lewej! Atakuj! Atakuj! Atakujcie, moi bracia!
Zostaw mnie, kurwo!
Nie przeklinamy na streamie na TikToku, suko! Jazda!
Jako prawa ręka, ręka lorda, to właśnie mną lord wali konia. Posłuchaj.
Zabiję!
Dawaj do nas, bo się klepiemy!
Ej, dwóch mnie bije! Padam! Padam! Pół serduszka! No tam przy skrzyni! No i padłem!
Kurwa, czemu, czemu wy uciekacie od ręki?
Gdzie wy jesteście, kurwa?
Leżę, leżę.
Dobra, ja pierdolę, jebane kretyni, nie?
Leży, diabeł leży.
Gildia, gildia przyjebów, nie?
No nie no, z downami, kurwa, z downami tam się idzie.
Mati, Spierdalamy, Mati, spierdalaj, nie bij się z nimi!
Nie, co za idiota, nie?
To nie dawajcie, no ja wam chcę... Ale zamknij pizdę! Co ty się kurwa znasz?
Dobra, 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 czekaj.
Co ty się kurwa znasz? Ty się znasz na... Wiesz na czym ty się znasz?
Sobie...
Emotkę pokaż! Emotkę pokaż! Zatańcz se! Ojej, kurwa! Pokaż emotkę jeszcze!
Ukażę go oczywiście, jak tylko będzie szansa.
Możesz mnie pobłogosławić? O, dziękuję, czuję to!
No i zobacz, ja bym mu wyjebał w pysk na przykład za coś takiego, nie?
No i teraz już wiem, że muszę rekrutować kleryka, nie?
O, dziękuję.
Korzystam, drogi wędrowcze.
Oj, oj, oj.
Nożyczki przydały, co?
Słucham?
Oj, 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 baka!
E, nieźle, że gra?
Wypierdalaj, wypierdalaj, bo gadam z normalnym człowiekiem, nie rób siary, dziękuję. Yy,